Ale to na szczęście zero, nie promujemy alkoholu wśród.
Halo? Halo? Albo też.
A tutaj coś z czaszki jest. Siema. Z tej strony wasz ukochany Jezus Urbexu i Dawid.
Dzisiaj jesteśmy w grobowcu Erdberg Gratis der Familien Apet, czyli w miejscu, gdzie zostały przechowywane różne dzieci.
<laughs> Nie było dzieci żadnych, przestań tak mówić. To jest początek wideo.
Grobowiec rodzinny w skrócie.
Czemu ty pijesz teraz? Ale to na szczęście zero, nie promujemy alkoholu wśród nikogo.
Jak mówiłem, tutaj spoczywała rodzina niemiecka.
No to jeszcze są czasy...
Prawdopodobnie gruz ich pochłonął.
To są czasy po prostu po wojnie, to był grobowiec pewnie. Później pewnie przyjechały niemiaszki nowoczesne <laughs> i sobie to wykopały te skarby, jak tu były jakieś, jakie pewnie były.
Tutaj po prostu nikt już nie mógł przychodzić, bo rodzina wymarła, dlatego usunięto ciała.
Tam nie zajrzę z tej strony.
Musisz tam wejść.
Ale content na dzisiaj się zapowiada ciekawy, ponieważ mamy w planach wejście do takiego jednego grobowca, tylko nie tego akurat.
W którym są kości bardzo straszne, bardzo ostre. Nie róbcie tego w domu.
Nie ma. Jeszcze nie wiemy, że są kości. <laughs> Znaczy wiemy, no. Generalnie byliśmy tutaj raz już, ponieważ zanim zaczęliśmy karierę publicznie YouTube'ową, no to mieliśmy za sobą kilka urbexów.
Daj kamerkę. Tutaj mamy dwa groby już bardzo mocno zarośnięte. Również kamień z napisem, którego nie odczytam.
Ponieważ jest po niemiecku.
Prawdopodobnie jakieś wcześniaki nieudane. Piękna pogoda, piwo to moje paliwo.
<laughs> Przestań tak gadać. Znaczy to prawda.
Piwo zero to moje paliwo, o sorry.
Zero to nie. Kto pije Somersby daje komentarz, a kto nie lubi Somersby daje lajka. Mam nadzieję, że będzie więcej lajków niż komentarzy.
Nie zawiedźcie mnie.
<laughs> Ponieważ Somerek to nie jest piwo, pozdrawiam. To jest napój piwny o smaku sztucznych barwników i tych.
Owoców. Tak.
Idziemy teraz dalej. Dali, dali, dali.
Zrobiłeś obchód miejsca w 5 sekund.
No bo jeszcze, bo to
Widzowie będą źli.
nie będą źli, no przestań tak mówić. To są stare właśnie powojenne.
Kasia będzie zła.
Pozdrawiamy Kasię z komentarzy.
Kasia, najlepsza fanka tego kanału.
Właśnie nasza jedyna fanka, kochana.
Prosimy o donaty jakieś.
<laughs> Na razie. No nie, no nie proś takich rzeczy.
Mikrotransakcje na nasz rozwój.
Mi wystarczy jej wdzięczność w komentarzach.
Kłamie.
I że mamy widza. Ogólnie tutaj
Ja nie pójdę.
To są lilie, to są chwasty, które...
Niebieski grob.
No, to są jakieś stare groby. Pozostałości po grobach, nie groby. Bardziej.
Cmentarz stary. Kto wie, co to było kiedyś. Może jeszcze inny cmentarz. Ruski.
Jaki ruski? To raczej po niemiecki.
Ale co było przed niemieckim cmentarzem?
Jesteśmy na terenach poniemieckich, panie kolego.
Jesteśmy na terenie prywatnym co najwyżej. Co teraz?
On to powiedział? Ja nie mówiłem nic takich rzeczy. Video, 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 video.
Record video.
Najciekawszy moment tego urbexu znajduje się tutaj.
Idziemy teraz w las. Krystian, trzymaj prosto kamerkę może. O. O,
Idziemy przed siebie, bardziej. Przepraszam faunę i florę tego miejsca, bo pewnie nie tylko rośliny rosną, ale i też zwierzęta. <laughs> Zwierzęta tu żyją, a nie rosną.
Mamy pierwsze zejście w dół.
Tu jest coś.
Jakieś stare podziemia.
Tu coś jest. I tutaj byłoby...
I ja tutaj wszedłem ostatnio, pamiętam.
Tak, szedł na sam dół.
Teraz ty wchodzisz pierwszy.
Ja mam wchodzić, a ty nie wchodzisz?
Ja wejdę po tobie w dół.
No ty wejdziesz pierwszy, będę z tym kamerą. Bo musimy sobie jeszcze później pamiętać, ale no to najlepiej tak.
Ale teraz mam wejść?
Wypij na razie i postaw, ja później się zabierze.
Nie nagrywaj tego.
Nie zostawiamy śmieci ani żadnych rzeczy w miejscu urbexu.
Pamiętajcie widzowie, na początku, zanim wchodzicie gdzieś, musicie sprawdzić, czy ktoś tutaj jest. Czy to jest puste, czy pełne.
No raczej chcę.
Dla swojego bezpieczeństwa. Krzyczycie 3 razy halo. Halo! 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 Pusto.
Powiem, ten człowiek jest dziwny, bo on krzyczy właśnie do pustego grobowca. Halo.
To Krystian, bo ja mam...
<laughs>
Jestem nieprzygotowany w ogóle, mam krótkie spodnie.
No, jakbym ja był przygotowany.
To było ciężko z tym wejściem właśnie, wiesz. To jest problem.
Problem, często jest problem. Po tym drzewie trzeba było, tutaj po tym drzewie się wchodziło i schodziło.
Tak naprawdę tutaj... Co ty nie powiesz, nie ma innego wejścia.
Tylko musisz dobrze stanąć, bo teraz stanąłeś tak jak ni pizdę, ni w oko, kurwa, tak krzywo. Powinieneś tam włożyć nogę między te szczeli... Nie, bo to się złamie. Dobra, chodź.
Ostatnio jak tu schodziłem, to się podrapałem.
To jest warto wspomnienia.
To się złamie pode mną.
A ja jestem cięższy. Ile ważysz?
70.
No to ja 73, to 3 kilo na... Jakim sposobem ważysz 70? Jak... Halo!
Nie mam tkanki tłuszczowej.
A mi brzusio wyjebał.
I nie wiem, wiesz?
Ale nie jestem jakiś ultra niski, bo jestem w podobnym wzroście.
Dobra, to się po prostu wytnie.
No nie no, wchodź.
A bo to się złamie, Krystian. No znowu się spierdolę w dół, to będziesz się śmiał ze mnie.
No nie, ja się nie będę śmiał.
Będziesz się śmiał.
Ja bym spróbował zejść, ale to musiałbym inaczej.
Musisz tak otrzymać się rękami, żeby nie było obciążenia.
Jak ty zejdziesz, to ja zejdę. Rozumiesz?
Patrz, trzymasz się tak, no nie?
Pamiętaj, że musimy być przygotowani na to, żeby jeden z nas na pewno wyszedł stamtąd, nie?
O kurwa! Dobra, jestem.
No jesteś?
Ja pierdolę.
To masz telefon. Trzymaj. Kamera na ciebie, odwracaj się. Tylko nie wyłącz nagrywania, nie?
Okej, jesteśmy już. Tutaj dużo kości jest. Spróbuję nie stanąć na żadną kość. Czekaj, Krystian. Okej.
Trzeba się podobno nie, ale rozumiem sytuację. Weszłem tu. Chyba bez... O kurczę, tu biednie. Miętko, daj mi telefon, przepraszam. To jest Dawid.
Tutaj bardziej śmietnik niż grobowiec. Jakieś deski, pozostałości.
Różne rzeczy tu leżą.
Dużo pajęczyn, kwiatków. Gdzieś była kiedyś kość. Tutaj mamy kość, zobaczcie, tutaj o. Pokaż im.
Nie wiem, czy to można na YouTubie pokazywać.
Pokaż im, to się zabluruje, zobacz. Tu mamy fragmenty kości.
No coś tu leży.
Prawdopodobnie ludzkich, bo to...
No raczej, no chyba, że jakieś zwierzę, ale to wątpię, bo to są duże kości.
Nie, to jest 8 kości w jednym kubku. Tam jest jakaś czaszka chyba.
No i śmieci oczywiście.
Ty to jest kość chyba ta potyliczna. Tutaj zobacz, widzisz?
No to nie jest jakaś miednicza? Po kształcie sądząc.
Albo też.
A tutaj coś z czaszki jest. Tam za tobą.
Gdzie?
Za tobą.
To jest z czaszki, wow. Wow. A tam też patrzcie, coś jest.
Tam też jest kawałek. Jezu. To są też śmieci w ogóle. To jest przerażające, że ludzie chcieli tutaj przyjść i po prostu wrzucić śmieci do takiego miejsca.
Śmieci z kościami.
Trzymaj. Możesz mnie nagrywać, możesz nagrywać wszystko inne.
Jak zwykle Krystian spierdala pierwszy. Mnie zostawia w tym grobowcu.
Zostawię cię tutaj, no bo po co mam cię wyciągać? Ja najpierw muszę sam opanować, jak stąd wyjść bez czyjejś pomocy.
No zobaczymy, czy dasz radę.
Bo jak wyjdę z czyjąś pomocą, to będę...
Z pomocą duchów. Ty, dobrze mu idzie. Wysportowany jesteś.
Jestem magazynierem, tak? To muszę wiedzieć, jak wychodzić z takich miejsc.
Widać, widać. Łap telefon.
Trzymam telefon!
I daj pauzę w nagrywaniu.
Dlaczego boisz się, że nagram cię, jak wchodzisz? Dobra, to ty sobie wychodź ewentualnie. A ja pokażę jeszcze budynek obok. Ja zakończę ewentualnie samemu. Dawid się bardzo wstydzi wychodzić, widzę. A tu jeszcze jest taki, powiedzmy, budynek obok. I ja tutaj se tędy pójdę, zobaczę go. O ile stąd wyjdę.
Opa! Weszłem. I to nawet lepiej, że weszłem. W sensie udało mi się. I tu jest kolejny tego typu grobowiec. Ten ma wyjście na zewnątrz jeszcze. Kontakt ze światem. Ale tutaj już raczej nie wejdę. Ze względów na roślinność.
Bo?
Możemy się żegnać z YouTube'em.
Co się stało?
No nic, tam nic nie ma. W sensie tam się nie da wejść.
Aha. To widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. <laughs> Nie mogę zatrzymać nagrywania.